Ach, witamy na słonecznej polanie. Bardzo ładnie dziś, fajnie pogodowo. Może byśmy tutaj zeszli na dół kawałek, bo jeszcze tutaj nie testowaliśmy tego placu, co jest do ćwiczeń, taki, taki dziwny. Lubisz ćwiczyć?
No ja wiem.
<laughs> Witamy Was bardzo serdecznie na, znowu na kolejnej ścieżce M G R się kłania.
Łukasz, tak.
Tak. Dzisiaj ja będę chciał troszkę poopowiadać bardzo ciekawe rzeczy. Rzeczy, które, na które już dawno chcieliśmy odpowiedzieć Wam na pewno pytanie, które pamiętam chyba sprze-, sprzed czterech albo pięciu lat na którymś z naszych starszych filmów. Ktoś tam zadał pytanie: weź M G R opowiedz, jak ty się z Łukaszem poznałeś i skąd wy się w ogóle znacie. Zaczynając w ogóle od początku, to powiem może tak. My jesteśmy z tej samej miejscowości tu ogólnie, ze Szczawna Zdroju, tylko że ja mieszkałem po jednej stronie Szczawna, a Łukasz mieszka po drugiej do dzisiaj. I tak jakoś wyszło, że żeśmy się nigdy nie spotkali, no bo, no bo nie było jak, nie było w ogóle jakiegoś takiego zbiegu okoliczności, żeby sprawił, że żebyśmy tam powiedzmy jakiś kontakt za mało lata mieli, bo od mało lata się nie znamy, nie? Znamy się od połowy roku dwa tysiące czwartego, czyli no, prawie dwie dychy już będzie, nie?
No prawie dwie dychy. No to kiedy to zleciało, to sam nie wiem. No. <laughs>
I zaczynając od samego początku, to było tak, że ja poznałem pewną panią, która była w organizacji i ja się też przyłączyłem do organizacji ponownie, bo już w latach dziewięćdziesiątych też zacząłem tam chodzić na zebrania, jakieś tam studiowanie uprawiać. Potem jak poznałem pewną, pewną panią na E, no to zacząłem chodzić z powrotem na zebrania i wtedy poznałem Łukasza w tutejszym miejscowym zborze. Łukasz był w ogóle taki, nie był spięty w sobie, był cały czas wesoły, jest do dzisiaj i, i gadatliwy i w ogóle wszystko zauważyliście na filmach, że, że po prostu dużo gada, nie?
A powiem wam, że to był okres, jak go poznałem, że <laughs> byłem bardzo zabetonowany w organizacji.
<laughs> Ale...
Byłem tak silnie wierzący, no i byłem młodym dzieciakiem, no ile to miałem, dwadzieścia parę lat, jak mnie poznał, nie?
Uuu. No jak ciebie poznałem, dwadzieścia pięć jakoś miałeś, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, co nie?
dwadzieścia pięć czy sześć, no to kupę lat temu, no. Byłem bardzo gorliwym.
I właśnie te, ta gorliwość potem wyjdzie, wyjdzie jeszcze uszami po drodze, ale opowiemy to w tym odcinku. W momencie jak się zaczęło, ja zacząłem chodzić na zebrania, no to wiadomo, początkowi są tacy, że są tak zwani zainteresowani, no bo nie są braćmi, bo nie są, nie są ochrzczeni, co nie? Yy. I dzieje się tak właśnie, że działo się, ja przychodziłem na zebrania regularnie, no i z Łukaszem tak jakoś zaczął się dobry kontakt, zaczęliśmy gadać dużo. Nasze początkowe tematy to żeśmy tak gadali o grach na peceta, co nie, bo Łukasz też zaawansowanym graczem, on lubi dużo w R P G grać, także
No, kiedyś to te, cisnąłem Need for Speedy, te stare, stare undergroundy, nie?
no.
<laughs>
Pamiętam Undergrounda, właśnie Need for Speeda, to Raz na jednym okrążeniu zrobił chyba tam z półtora miliona punktów, gdzie normalni tyle nie robią, nie?
Jest...
Ale...
Normalnie robią dwieście tysięcy, no. <laughs> Ale to dawne gry, to jeszcze czasy, kiedy nie było gier, że tylko na koncie, nie? Tylko mogłeś kupić normalnie płytę z grą w środku. Teraz już płyt praktycznie nie znajdziesz w żadnym sklepie.
No tak, no na, na Steama trzeba się zarejestrować albo gdzieś tam indziej, no i wtedy, wtedy masz to, nie?
Pobierzesz sobie grę, tak jest.
Tak. No i zaczęło się tak od tematów właśnie gier. Potem yy, doszliśmy do takiego już powiedzmy koleżeństwa, że ja go zaprosiłem do siebie na obiad, mama ugotowała coś fajnego i Łukasz do nas przyszedł, nie? I wszystko byłoby w porządku. I gdyby do pewnego, do pewnego momentu starsi nie zauważyli to, że on się za dużo ze mną zadaje. No bo ja nie jestem jednak bratem tylko światowym, tak? I wiadomo, że organizacja nie pozwala tak za dużo, żeby się zadawać z ludźmi spoza, spoza zboru, z tak zwanymi światusami, co nie? Zaprosiłem go tam parę razy. Żeśmy tam <clears throat> już zaczęli, no jak to się mówi, tak, takie kumplostwo dobre yy, mieć i w ogóle wszystko. Yy, I to wszystko trwało tak na dobrą sprawę około dwa i pół roku, kiedy ja już się wyprowadziłem tutaj ze Szczawna Zdroju. Już siedemnaście lat mieszkam na obczyźnie, ale widzicie, kontakt zachowujemy do dzisiaj i ja do Łukasza nawet z Ameryki przyjeżdżał, to mu powtarzam za każdym razem.
Super. <laughs>
Jak się cofniemy do lipca dwa tysiące szóstego roku, to żeśmy tam z Łukaszem parę zdań wymienili, yy, można powiedzieć takich ostrych trochę. Yy, I to było tak, że starsi zboru obiecywali ci gruszki na wierzbie, że będziesz sługą pomocniczym, że będziesz starszym, ale dali Łukaszowi pewien warunek. Jeżeli ma zostać uprzywilejowany w zborze, to ma sobie darować kontakt ze mną, bo starsi zauważyli, że ja niby źle na niego wpływam. I to się przełożyło do tego stopnia, że między nami była tam ostra wymiana zdań i żeśmy się pożegnali. To było jakoś tam parę miesięcy po moim wyjeździe. I słuchajcie, nie mieliśmy kontaktu z dobre dwa lata. Tak, z dobre dwa lata w ogóle ani słowa, ani nic. Yy. I teraz przejdziemy sobie do maja.
Znaczy może ja trochę opowiem, zanim przejdziemy dalej. Powiem, to był taki okres, gdzie, jak już powiedziałem przed chwilą, byłem bardzo gorliwym braciszkiem. Tak chłonąłem tą wiedzę świadkowską, jak nie wiem kto, jak mało kto, ale ja byłem młodziutkim chłopaczek i to co teraz, nie? <laughs> I w którymś momencie nawet odważyłem się pionierować, bo w latach, na początku dwutysięcznych lat, to jeszcze chyba było tak, że pionier pomocniczy robił chyba siedemdziesiąt godzin miesięcznie, bo stały miał dziewięćdziesiąt. Nie pamiętam dokładnie, ale było tak, że kilka ładnych miesięcy, gdzieś pół roku czy trochę więcej, wykazywałem dużo więcej godzinek. No i znaleźli się starsi, którym się to spodobało. Dlaczego? Mówię, patrzcie, jaki gorliwy, ile on na ulicy chodzi, gada z ludźmi. Wiecie co? Chyba zrobimy ciebie sługą pomocniczym, nie? Bo, ale jeszcze coś ci tu brakuje. No bo wiecie, to był taki moment, że ja weszłem dopiero ledwo na swoją chatę, wyszedłem z własnego domku, z własnego gniazdka rodzinnego.
No, mieszkanie praktycznie w stanie surowym, człowiek nie miał tak za bardzo kasy, żeby trochę remontu zrobić, nie? No i braci nie zapraszałem do siebie do domku. No bo jak do jakiegoś chleba puścisz bliskie ci osoby, czy w ogóle ważne w twoim życiu na zebranie, nie? To trochę nie wypada moim zdaniem. No ale starsi mieli inne zdanie. I to był prawdopodobnie jeden z czynników, który zadecydował o tym po latach, że nie zostałem zamianowany sługą pomocniczym, bo nie chciałem widywać braciszków w swojej chacie na zebraniach książkowych, to były wtedy wtorkowe u nas. Nie wiem jak to w innych zborach, nie? No, ale było coś takiego, że naprawdę mówili mi tak, M G R powiedział, że starsi powiedzieli wprost, że Michał jest dla ciebie złym towarzystwem, ma z nim zerwać kontakt, bo inaczej nici swojego zamianowania. No i ja, będąc bardzo mocno wierzącym, wierzyłem w to z całego serca kiedyś, że faktycznie niewiele mi brakuje i może do tego dojdzie, że będę kimś ważnym w tej organizacji, <laughs> chociaż przez krótki czas, nie?
Ale...
Ale tak jak M G R opowiedział, minęło chyba dwa lata stanu wojennego, tak? Bo my...
Bo tak to nazywamy, jak ktoś jest z kim pokłócony, no to nazywamy to stan wojenny, ale słuchajcie teraz, jak ja to odebrałem wszystko, bo ja sobie myślę tak, że wyjdę w pewnym momencie z inicjatywą i spróbuję się do Łukasza odezwać.
No.
I był yy, któregoś, któregoś maja dwa tysiące ósmego roku wieczór, ja przejeżdżałem koło Łukasza chaty. I sobie myślę tak, spróbuję. Mimo że dwa lata nie było kontaktu, ale spróbuję najwyżej dupnie drzwiami mi przed nosem, albo pogoni, albo wyzwie i już wtedy już bym nigdy się nie pojawił. Ale spróbowałem. I wyobraźcie sobie, jaki numer. Yy, otworzył drzwi, jak mnie zobaczył, to od razu się oparł się o ścianę, bo nie wiedział, jak zareagować, jak mnie zobaczył po dwóch latach. I słuchajcie, jaki numer. Minęło z dobre dziesięć minut, zanim mnie wpuścił do mieszkania, bo żeśmy tak trochę spróbowali co nieco wyjaśnić, bo napięcie było, jakby nie patrzeć.
O kurde.
Tam było trochę co gadać, ale wiecie, co mnie zmartwiło? Bo to nie jest, to nie było dla mnie zaskoczenie, że on mnie tak od razu do chaty nie wpuści. Zaskoczeniem było to, jak ja się go zapytałem, jak już mnie wpuścił do mieszkania i powiedział mi, ta, ja się go zapytałem o taką rzecz. I co, jesteś sługą pomocniczym? I co mi odpowiedziałeś wtedy?
Nie. Oczywiście nic się nie stało.
No, obiecali mu gruszki na wierzbie, że jak da sobie ze mną spokój i z innymi jakimiś dookoła, tym, którzy, którym starszym nie pasuje, kontakt, żeby utrzymywali z nim, to dadzą mu wszystko. Ja wracam po dwóch latach i okazuje się, że siedział z pustymi rękami w domu. Nie był ani uprzywilejowany, był, można powiedzieć, zmęczony psychicznie nawet niektórymi sprawami. I tak było, słuchajcie, po dwóch latach, jak, po, jak, jak przyjechałem do Łukasza, nic nie miał.
Ja powiem wam...
Nie miał przywileju, nie miał nic, a on się naprawdę starał. On był taki tego, wykłady żeś takie kurde robił yy, z tymi w szkole teokratycznej przemówienie numer cztery, że Wszystkim, kurde, czasami włosy dęba stawały.
Ja powiem, wiecie co mnie interesuje w tej sytuacji, że w tym momencie jak wszedł tak, tak zwany stan wojenny, M G R był już chyba po chrzcie.
No.
Ty byłeś już po chrzcie wtedy, nie?
W dwa osiem tak, ale to było potem trochę, no.
Byłeś po chrzcie i zobaczcie, że nawet człowiek po chrzcie nie jest uważany za dobre towarzystwo.
No.
Jak to rozumieć? Ja tego nie umiem zrozumieć. Bo rozumiem, że tak zwanych światusów yy, według nauk świadkowskich uważa za złe towarzystwo, ale brata ze zboru i to jeszcze świeżo upieczony po chrzcie, to jest dla mnie niepojęte. Wiecie, mnie się wydaje, że tu o coś innego chodziło. Tutaj bardziej chodziło chyba o to, żeby człowiek z, z zewnątrz nie miał ze mną na, na jakiegoś wpływu na mnie, nie? No, tym bardziej bolało mnie to, bo braciszkowie, pomimo tego, że byłem bardzo zaangażowany wtedy, bardzo mocno zabetonowany w organizacji byłem wtedy, braciszkowie nawet wtedy nie chcieli ze mną się kumplować, że się tak wyrażę.
No.
Bo wiecie, jak to jest w zborach, że są grupy ludzi, tak. Starsi mają swoje towarzystwo, pionierzy mają swoje, ci, wiesz, braciszkowie też się dzielą na takie fankluby, że jedni się z tymi spotykają, inni z tamtymi i tak naprawdę zostałem sam.
Kółka wzajemnych adoracji są tak zwane.
Wyobraźcie sobie, że ponad dwa lata byłem praktycznie sam, nikt się prawie do mnie nie odzywał, kumpli praktycznie nie miałem, mimo że byłem gorliwym braciszkiem, bo byłem pionierem wtedy.
Ja byłem w szoku, jak po dwóch latach przyjechałem zapukać do drzwi, sprawdzić, czy, czy w ogóle żyje, czy jest wszystko ok.
Oj, dużo czasu minęło, zanim go wpuściłem. Mi się wydaje, że to było nawet więcej jak dziesięć minut. Ale po prostu pamiętam, że jak go wpuściłem, mnie zapytał, czy zostałem sługą, to ja taką skuloną minę zrobiłem, że nie, nie umiem tego no.
No, dosyć długo to trwało.
wyrazić słowami. Jak mi było głupio i wstyd, że w ogóle pozwoliłem zerwać sobie kontakt z kimś, kto jest dla mnie ważny, bo pomimo tego, że mnie wykluczyli z organizacji, to jest to jeden z nielicznych ludzi, z którymi mam kontakt do dziś i cenię sobie tą przyjaźń. Także organizacja nie zdołała zniszczyć tego za żadną cenę. Nawet obiecując kokosy w postaci przywilejów, których, z których i tak się nie wywiązali.
Mimo... Tak. Ale ty nie, ty nie popełniałeś yy, przecież nic takiego, żeby, żeby nie wiadomo, co by mogło sprawić, że przywileju nie dostaniesz, ale ciągle jakiś był błąd, ciągle coś robiłeś źle, mimo że tak jak, tak jak mówisz, byłeś zabetonowany, ale ciągle coś było źle i nie doczekałeś się na nic. Nic, nawet chyba w szkole teokratycznej już chyba nie miałeś żadnych ani punktów, ani niczego, czy coś tam, bo ciągle, nawet chyba mikrofonu już nie nosiłeś, nie? Czy nosiłeś?
Powiem wam, że jak mnie wykluczyli w roku chyba trzynastym, jak dobrze pamiętam, to przez ostatnie, nie wiem, pół roku czy nawet prawie rok chodziłem na zebrania raz w miesiącu, raz na dwa miesiące.
No.
No, sprawozdanie ze służby chciałem, to składałem, nie to nie, bo po co? Przecież i tak nie zwracał na mnie uwagi. Jak czasem się pojawiła tak zwana wizyta pasterska, to już byłem tak zdenerwowany, że ja starszym mówiłem wprost. Jedno nieprawidłowe zdanie i tam obok są drzwi. Do widzenia. Także już wiedzieli, jak ze mną rozmawiać. A nie, że my wiemy o pewnej sprawie i jak się do tego odniesiesz. Ten chwyt już nie działał, ja już na to nie pozwoliłem. Po prostu człowiek, który angażując się w to całym sercem, jeżeli dostrzega Że pomimo tego coś tu nie gra, że to naprawdę nie chodzi o twoje zaangażowanie, tylko o to, czy jesteś podatny na wpływ ludzi, którzy mi tobie sterują. sterują. W tym wypadku chodziło o starszych i ewentualnie sług pomocniczych, ale w moim zborze nie było sług pomocniczych, tylko starsi, nie? No, ja ponieważ już wykazywałem pewne cechy, że już nie brałem pod uwagę tak, yy, będąc pod wpływem braci, już na to nie pozwalałem, już włączało mi się automatyczne, samodzielne myślenie, pomalutku, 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 aż w końcu, no mówię, w pewnym momencie przestałem już chodzić na zebrania, bo widziałem, że nie warto. Ja już po prostu, chociaż tkwiłem tam jeszcze, to już tak naprawdę byłem poza organizacją, nie? No, aż w końcu zdarzyła się sytuacja opisana w poprzednim vlogu, już mówiłem, jak to było w moim wykluczeniem. To sobie zobaczcie, nie?
Tak, o tym już opowiedzieliśmy i właśnie, <clears throat> słuchajcie, yy, tak, odpowiedzieliśmy wam teraz na pytanie, jak ja się z Łukaszem poznałem i widzicie, jak to, jak to było.
No, także nie będę się powtarzał.
Myśmy przeszli dużo. Myśmy przeszli dużo, ale po tamtym razie, jak się kontakt odnowił, to jesteśmy zupełnie innymi ludźmi już teraz. Już nie jesteśmy tacy podatni właśnie na jakieś manipulacje, jakieś tam informacje, a tym bardziej jakieś takie pseudoobietnice, które obiecują wam coś w zborze, że będziecie kimś, jeżeli sobie z tym i z tym dacie spokój, ale słuchajcie, to jest jeden tylko z milionowych przykładów, co opowiadamy wam w tym filmie, bo takich można by było mnożyć, ale my się zastanawiamy cały czas do dzisiaj, jak ludzie w zborach mają się poznawać, jak mają, no nie wiem, już nie mówię o tym, żeby się żenić, tak, bo żeby się ożenić z kimś, no to trzeba z tym kimś pomieszkać, pożyć, a cały czas czuć oddech starszych na plecach, no to, to, to nie, to nie tędy droga, bo potem dzieją się takie rzeczy, że jak ludzie się poznają, szybko pod wpływem yy, zboru się żenią, a potem okazuje się, że oni we własnym domu nie umieją się odnaleźć, bo oni nie przeżyli ze sobą. Oni nie przeżyli ze sobą, nie skopali się po przysłowiowych tyłkach z dobre pięć razy, zanim dostrzegli, kim, kim dla siebie są i co dla siebie znaczą tacy ludzie. I to my cały czas zadajemy pytanie. I nawet z jednego też tam wideobloger, co nagrał pewien film i nagrał pewnego starszego i starszy mu powiedział tak: będziemy przyjaciółmi, jak będziecie chodzić na zebrania.
Aha. Ja powiem wam, jak to widzę.
I warunek, warunek, nie?
Wiecie, że, wiecie, że kwestia poznawania tak zwanych partnerów małżeńskich w organizacji to jest strasznie skomplikowany temat. Bo to już też w którymś tam poprzednim wideo mówiliśmy, no, że oni akceptują jedyną formę, że umawiasz się na tak zwane randki pod wpływem, pod wyglądem przyzwoitki jakiejś, bo inaczej no jesteś posądzony o niemoralność i zaraz cię wykluczą ze społeczności, tak?
Oczywiście i najlepiej, żeby jeden starszy był zawsze z wami, jeżeli wy, młoda para, gdzieś spacerujecie czy coś, no to my wam coś podpowiemy, tak, tak w tajemnicy delikatnie.
No, ale zobaczcie, jak to jest w normalnym życiu, że przecież nie poznasz prawdziwego oblicza drugiego no.
Ale
człowieka, będąc pod wpływem przyzwoitki, tak? Przecież musisz zobaczyć jego prawdziwe zachowanie, jak się zachowuje w konkretnych sytuacjach. Ta kobieta czy ten facet, z kim tam chcesz się ustatkować, nie?
słuchajcie, co wam chcemy podpowiedzieć. Jeżeli jesteście młodą parą i nie chcecie, żeby czuć oddech starszych na plecach, pakujcie się w samochody i jeździcie gdzieś, nie wiem, z trzysta kilometrów od, od zboru i was wtedy nikt nie zauważy i spędzajcie czas ze sobą, nie pozwalając nikomu się wtrącać w wasze, wasze powiedzmy towarzystwo, tak? Czy to związki, towarzystwo, no wszystko. Bo jak zawsze gdzieś będzie jakiś starszy, to zawsze będzie jakiś problem. Zawsze wszystko będziecie robić źle, nawet jak będziecie siedzieć i pić sobie Pepsi i spoglądać na siebie, to będzie źle, bo pijecie Pepsi i zawsze się coś znajdzie. Zawsze. Zawsze będzie jakieś ale. Pakujcie się i wyjeżdżajcie w jakieś odległe miejsca od waszych zborów, żeby nikt po prostu z was, tam z waszych tych członków waszego, waszego zboru was nie zauważył, bo zaraz będą plotkarze, nie? Plotkarze.
Powiem wam tak, kontynuując chwilę tą myśl jeszcze o małżeństwach i związkach, powiem wam tak, że ja byłem w trzech zborach i w każdym panował dziwny trend, że siostrzyczki zazwyczaj chciały brać tylko osoby na tak zwanym przywileju. Starszy to jest bardzo najniższy szczebel, możliwe jeśli chodzi o przywileje, i wiele siostrzyczek bardzo niechętnie patrzy na, na sługę pomocniczego, bo za nisko w hierarchii, nie? Ale na starszego to już ciacho, ja pierdzielę.
O. Nieważne, że powiedzmy gość jest przepocony, brzydki i nie wiadomo jeszcze, jeszcze co tam, ale jest, jest już agentem, tak, bo <laughs> ma plakietkę starszej.
No. Czy ja tak, bo będzie, będzie betonował całą resztą rodzinę, nie? Propagandą świadkowską, no bo to chyba tylko o to chodzi, no bo tak, nie masz możliwości poznać swojego małżonka, bo przyzwoitka z tobą jest. No to jak go poznasz? Tylko bierzesz go, bo on ma status kościelny w organizacji, <laughs> bierzesz go za małżonka, a potem wychodzi tak jak M G R mówił, że poza tym, że chodzą na zebrania, to praktycznie ich nic nie łączy, nie? No bo co ich miało połączyć, skoro nie mieli możliwości się poznać? <laughs>
No ale poznać, ale potem jak oni się mają odnaleźć, odnaleźć w codziennym życiu, w prywacie, no to jest, to jest pytanie, które będziemy cały czas zadawać, jak cały czas, jak to mówisz, przyzwoitka, nie?
No, bo powiem tak, to w wielu zborach jest ten trend, że siostrzyczki patrzą tylko na wysoko tak zwanych silnych, duchowo usposobionych ludzi w organizacji, bo na zwykłego braciszka, który nie ma przywilejów tak zwanych, to mało która zwróci uwagę, chyba że jest bogatym celebrytą, tak jak dawna Serena Williams, nie?
To czekaj, mogę, mogę teraz mogę przemówić, żeby mi myśl nie uciekła.
No. <laughs>
To jak siostrzyczka spojrzy na brata, który ma status uprzywilejowany, to ona też już popełnia cały ten, nie, nie tego, nie cudzołóstwo.
No.
Dobrze mówię, cudzołóstwo czy niemoralność?
Możliwe, a niech będzie, bo to...
<laughs> To spoglądanie też nie może być, bo to jak facet patrzy na, na kobietę w zborze, no to już jest niemoralność, ale odwrotnie też jest. Hmm?
A ja nie pamiętam,
Mimo że jeszcze żeście słowa nie zamienili, ale już tymi oczami tak o kantem oka spoglądasz, nie? Mimo że udajesz, że patrzysz na mówcę na podium, ale kątem oka sprawdzasz tu, sprawdzasz tam, nie?
ja nie pamiętam, czy wam mówiłem już wcześniej właśnie o Serenie Williams. Mówiłem czy nie? Mówiłem, tobie mówiłem na pewno, nie?
Chyba dzisiaj mi nawet coś wspominałeś.
No, że gwiazda, mistrzyni świata w tenisie Serena Williams została ochrzczona świadkiem Jehowy.
A, no, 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 no.
Nie pamiętam, czy mówiłem to w jakimś vlogu niedawno, czy nie, czy tylko tobie mówiłem.
Nie, nie, tylko mi mówiłeś, ale nie nagrywaliśmy o tym.
No i najpiękniejsze było to, że jak na koniec kariery zdobyła po raz ostatni Mistrzostwo Świata, powiedziała, że wszystkie zwycięstwa zawdzięcza Jehowie. <laughs> Po prostu jak zobaczyłem potem jej chrzest, po naszemu to jest potop, bo my tak mówimy, nie?
My mamy swoją swoją grypserę, mamy tak samo jak nadzorca obwodu, to jest wirtual, nie?
<laughs> Swoją grypserę, tak jest. No. <laughs> To dosłownie musiałem parę, musiałem parę razy oczy przetrzeć, bo nie dowierzałem, że celebryta ze świata został świadkiem Jehowy.
Kiedyś wam wytłumaczymy dlaczego.
I ciekawe, że status coś znaczy. Status gwiazdy tego świata coś znaczy dla organizacji, ponieważ ją nie obowiązują takie, wiecie, stroje, że spódnica prawie do, do samych stóp. Ona musi, no, może nosić bardziej skąpe ubrania.
A kazali jej oddać swój majątek, swój, swój dorobek, czy?
A co ty? Przynajmniej o tym na razie jeszcze nie wiadomo.
Aha.
Ona może się ubierać jak chce, może pokazywać swoje części ciała, które chce i nikt jej nic nie powie, bo jest znanym celebrytą, jest gwiazdą w tym świecie. No i widać, ten kto ma status, to jest ponad wszystkimi prawami i normami, które obecne są w strażnicy, tak?
No i słuchajcie, w takim dzisiaj dwudziestominutowym vlogasku chcieliśmy wam opowiedzieć właśnie, jak się poznaliśmy i tak jak mówiliśmy w tym filmie, jeżeli potrzebujecie się z kimś spotykać i tak, tak po prostu, tak po prostu, jeżeli chcecie z kimś towa- towarzystwo mieć fajne, to miejcie i nie wtrącajcie żadnych starszych zboru do tego.
Jeszcze coś powiemy.
Nie wtrącajcie Świadkowie Jehowy, bo yy, na samym końcu będzie tak, że wy zakamuflujecie się we własnym domu i potem będziecie siedzieć i płakać, bo z, nikt z wami nie rozmawia. I wy nie, nie pozwalajcie na to po prostu i tyle. Jeżeli uważacie, że, że się mylimy, to róbcie po swojemu, ale my uważamy po prostu tak, jak żeśmy to przeżyli, że nie powinni się ludzie w ten sposób zachowywać, yy, dadząc się różnym socjotechnikom manipulować do tego stopnia, że potem na samym końcu będzie, będzie efekt tego taki, że to wszystko i tak twoja wina będzie. A inni będą umywać ręce, ale twoja wina, bo ty z kimś szedłeś i spacerowałeś sobie.
Tak zmieniając trochę temat, powiemy coś nowszego.
No.
Nie wiem, nie wiem, czy słyszeliście od dawno, to jest też świeża sprawa, nie?
Aha, ty tam jesteś na bieżąco, no.
Że tam znowu przemówienie z jednego z członków, pomocników ciała kierowniczego, który otwarcie powiedział podczas przemówienia, że masz traktować ciało kierownicze jak głos Pana Jezusa. No ja sobie myślę, ciekawe, jaki werset zaproponuję, żeby to potwierdzić. Bo ja osobiście nie znam takiego wersetu biblijnego, natomiast znam inny. Oczywiście nie kojarzę w tej chwili, w której Ewangelii jest to zawarte, ale pamiętacie, co sam Bóg powiedział do syna podczas chrztu. Kiedy mu niebiosa się otworzyły, stąpił Duch Święty w postaci gołębi. Czy co wtedy Bóg powiedział?
To jest mój syn umiłowany, którego darzę uznaniem. Jego słuchajcie. Nie ciała kierowniczego. A tak jak mówiliśmy w poprzednim vlogu, jedyną drogą do zbawienia jest wiara w Syna Bożego. Jana czternaście sześć, nie będziemy go po raz kolejny cytować, bo wszyscy go znają. Także nie wiem, skąd oni biorą te nauki, bo na pewno to nie są nauki od Boga, że się tak wyrażę, bo te nauki zaprzeczają temu, co głosił Pan Jezus. Moim zdaniem tu się uwidacznia bardziej taka postawa świadcząca o tym, że to jest duch antychrysta. Wiecie dlaczego? Ponieważ próbują we wszystkich naukach zastępować postać Pana Jezusa ciałem kierowniczym. Mówią, że macie za nami podążać, macie nas się słuchać, bo tylko wtedy będziecie zbawieni. Oczywiście wie, że to, wiemy, że to nie jest prawda, bo wystarczy poczytać chociażby Ewangelię, czy listy Jana, czy listy apostolskie i dowiecie, że to wcale nie jest prawda, nie? Po prostu mi się wydaje, że organizacja przerabia się w taki kult człowieka, że ludzie będą drogą do zbawienia w tej organizacji, a pomału, pomału, małymi kruczkami nauki chrześcijańskie, które wyznają wiarę w Syna Bożego, zostaną odsuwane na bok albo z kwestią czasu może całkowicie będą wyeliminowane. Oczywiście to jest moje prywatne odczucie, nie musicie się z tym zgadzać, nie?
Ale co mówi pewien werset w Biblii tłumaczący o tym, że nie pokładaj nadziei w synu ziemskiego człowieka, do którego nie należy wybawienie.
Tak, to jest...
To jest, to jest kolejny, kolejny z tych przykładów i to nawet to wszystkie Biblie świata chyba to mówią. We wszystkich Bibliach jest to napisane i po prostu no, przewałkowaliśmy ten, ten temat już parę razy, ale w każdym razie wiemy po prostu, jak, jak się, jak my się sami odnosimy do tego, jak rozumiemy przede wszystkim te nauki z Biblii w taki, a nie inny sposób.
Powiem jeszcze jedną z ciekawych rzeczy, która mnie też ostatnio zaciekawiła, to było to, że odnośnie polityki ostracyzmu, jaką prowadzi organizacja, są regularnie usuwane wszelkie broadcastingi, które zawierały filmy, które to przedstawiają. Pamiętacie jeden z, z dawnych filmów, to był chyba rok dwa tysiące szesnasty czy siedemnasty, już nie pamiętam dokładnie, gdzie był filmik, w którym wystąpiła dziewczyna, którą nazwali Sonia Eriksson, taka blondyneczka bardzo młodziutka, która została wykluczona z organizacji, bo chciała sobie ułożyć życie z tak zwanym światusem. I co było tam w którymś momencie tego filmu, że miała jakąś potrzebę, może miała jakąś ciężką sytuację życiową czy coś, dzwoni do rodziców, a rodzice nic, widzą, że dzwoni, ojciec nie zwraca uwagi na to, że dzwoni, matka widzi, też nie reaguje. Po prostu co to pokazuje? Że więzi rodzinne w wyniku wykluczenia są zrywane.
I to jest oficjalna doktryna Świadków Jehowy i nigdy się tego nie wyprą, nie wyprą, ponieważ nawet jeżeli usuną tego typu filmy propagujące ostracyzm po wykluczeniu, i tak jest mnóstwo tak zwanych ex-świadków Jehowy, którzy nagrywali te tematy i mają dostęp do tych usuniętych filmów, bo przecież mają to w swojej bibliotece, czy jak to się nazywa, nie? Dalej, ale na miejsce tego filmiku stworzyli nowszy. Jeszcze nie jestem dokładnie, nie zbadałem całej treści tego filmu, ale wymowa jest taka, że tym razem już nie dzwoni córka do matki z prośbą o pomoc. Teraz na odwrót jest, że matka, która rzekomo wychowała córkę w tak zwanej prawdzie, dzwoni do swojej córeczki. Córeczko, chciałabym z tobą odnowić kontakt, bardzo mi smutno, tęsknię i tak dalej, a córeczka nie, nie ma takiej opcji. Ale jednak ten jeden filmik czymś się różni, wiecie, bo jest tam takie fajne zdanie powiedziane, a co by się stało, ta córeczka myśli, nie? A co by się stało, gdybym chociaż trochę parę razy się skontaktowała ze swoją matką, no w końcu dzięki niej poznałem tak zwaną prawdę, cokolwiek to znaczy, nie? To co mogłoby się stać? A może się uda, że ją nawrócę? Może to dobry pomysł, ja nie wiem. Także już ten ostracyzm nie jest tak jawnie propagowany, nie? Ale jednak jeszcze filmy tego treści są i będą długie lata.
I zostanie. To, co już ta, ta skaza, co poszła, to już, żeby wróciło to z powrotem do takich normalnych torów, ciężko jest to potem odnowić, bo już nigdy nie jest to samo, jak, jak było, ale to trzeba naprawdę, trzeba naprawdę trochę czasu, cierpliwości i inicjatywy z obu stron, żeby wszystko wróciło na dawne tory, tak jak właśnie my żeśmy zaczęli się znowu zadawać piętnaście lat temu po dwóch latach stanu wojennego. No więc przykład, no.
Powiem wam jeszcze coś tak na zakończenie, bo już nie chcemy tak długo nawijać. Jakie to, jak to wielkie błogosławieństwo jest w organizacji.
Nie wiemy, kiedy z pół godziny nawet zleciało.
Powiem tak, każdy wie, widzi, że organizacja się rozbudowuje, bo stawiają znowu potężne, już nie powiem centra dowodzenia, ale jakieś potężne obiekty, już nie wiedząc za jakie ciężkie miliony i darmową siłę roboczą. Wiemy, że to jest jakiś rzekomo dowód wielkiego błogosławieństwa Jehowy, czy jakiegoś tam Boga, w którego oni <laughs> wierzą. Ale z drugiej strony popatrzcie, co się dzieje w organizacji, że regularnie na świecie ubywa jednak braciszków. Bo teraz najświeższe doniesienie sprzed paru dni z Nowego Meksyku. Nie wiem, czy to jest stan w Stanach Zjednoczonych, czy to jest kraj, czy co, nie jestem w temacie, ale Nowy Meksyk, gdzie na przestrzeni czterech czy pięciu lat było ponad osiemset zborów, a teraz jest połowa, czterysta piętnaście.
Ja też nie pamiętam, gdzie teraz Nowy Meksyk, no.
I to jest błogosławieństwo Jehowy? Połączyli prawie połowę zborów. No, braciszkowie.
To, to znaczy było osiemset, zlikwidowali połowę i tamtych podzielili jeszcze.
Jest ponad czterysta zborów, a było ponad osiemset, nie?
Mhm. Podzielili na tamtych.
I to jest błogosławieństwo Jehowy? No tak, rozbudowują się, bo widać tacy celebryci sławni, jak wspomniana tenisistka, pewno zasilają budżet organizacji. No to chyba dlatego się budują, nie?
No, także moim zdaniem oni żyją w jakimś świecie oderwanym od rzeczywistości, bo przecież Pismo mówi, że to wszystko prędzej czy później, jak nastanie ten tak zwany wielki ucisk, czy Armagedon, czy cokolwiek to jeszcze będzie, to wszystko zostanie zniszczone. Pisze, że Bóg uczyni wszystko nowe. A organizacja nie, my się rozbudowujemy, bo przecież Jehowa nas ocali, tak?
I ta naiwność, że nas ocali, ale, ale o tym możemy sobie pogadać też w kolejnym odcinku, bo mi się coś przypomniał pewien wątek o tej, o tej całej naiwności, ale to zostawimy sobie temat tak, żeby na nowy ten, nie?
No. No. Także pozostawiając was w dobrym nastroju, widać, że piękny dzionek mamy.
No.
Zastanówcie się, po, po, no, podzielcie się z nami <laughs> komentarzami, co myślicie o naszym dzisiejszym vlogasku.
No i w kolejnym mamy już kolejny ciekawy, ciekawy temat, który poruszymy i myślę, że też w niedalekim czasie, bo jak widzicie jest, jest sezon na to, żeby filmiki sobie nagrywać. No i w takim razie dziękujemy wszystkim za obejrzenie.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, zostawcie łapkę w górę, komentarzyk, co na ten temat myślicie. Może być subskrypcja nawet, nie ma problemu. No i co? I w takim razie do zobaczyska w kolejnych vlogaskach oczywiście, nie?
Na razie.